Co się stało? Jones! Coś wybuchło. Idź sprawdzić, czy coś się stało w wiosce. Okej. Biorę ziemniaki. Dobra. Co z... Jezus, co tak... Co tam się stało? Dobra, idę tam. W razie czego? Barykaduję. Muszę iść zobaczyć, o co chodzi. Jezus, co tu się odwaliło? Hej, witajcie, widzowie. Ach, z tej strony Gus. Profesor Gus. Przyszedłem tylko tutaj sprawdzić, właśnie coś hukło. Okazało się, że ktoś chyba podłożył jakieś ładunki wybuchowe. Boję się, że to może być groźne. Uciekam stąd. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Dobra, z laboratorium chyba nic się nie stało. Dlaczego? Dlaczego? Wszystko się zniszczy, wszystko się zniszczyło. Zostało tu tylko te farmy. Jezus, dlaczego to wszystko się tak szybko wyda- wydarzyło? Na początku, kurde, jakieś zaraza, teraz kurna wybuchy. Jezus, nie, nie mogę tak tego zostawić. Co tu się stało? Tutaj nie. Jezus, co tu się dzieje? Słuchajcie. Hej, witajcie. Ja jestem profesor Igus. Znacie mnie z innych filmów na tym kanale. Jak wiecie, tu w, na tym świecie panuje zaraza. Ktoś rozpuścił wszystko. Zaczęło się od jednego wiru zombiaka. Zombiaka, chyba tak, chyba to tak on się nazywa. Zaczęło się od niego, który był w tej oto klatce, która jest zniszczona. Potem się rozpuści, zaraza się rozpuściła i prawdopodobnie moi współpracownicy, moi naukowcy, oni zginęli.
Dobra, ale nie mogę się poddać. Dzisiaj budujemy obóz dla przetrwańców. Dla wszystkich, którzy przeżyli w tym o miejscu. Tutaj dla ludzi, dla różnych osadników z tej całej wioski. Tutaj zaraz wam pokażę. O, dla tego pana, dla tego pana i dla wielu, i dla wielu innych. Pierwsze co? Mówiłem wam, że dwie części, że para części, części stąd, które tu leżały, mogą się przydać. Tak, mogą się przydać. Tylko potrzebujemy odwzorować komputer, który widzieliście w tym pierwszym filmie dokumentującym. Czyli stąd. Jak go aktywujemy, możliwe, że będziemy mogli stworzyć antidotum, które dzięki komputerowi rozpuścimy na cały świat. I wtedy uratujemy to wszystko. Ale to zależy tylko nie ode mnie, od was. Ponieważ dzięki wam możemy, może ktoś zauważyć te filmy, przyjść do nas. Teraz to czytamy. Co to jest? Teraz to czytamy, ale dzięki wam ktoś może nas odnaleźć, zobaczyć, że potrzebujemy pomocy, że tutaj cała wioska jest opustoszała, zniszczona. I ktoś może dać nam składniki na to antidotum. Ale nic się nie uda bez waszych lajków. Czy tych polubień, łapek w górę, nie wiem, obserwujących. A teraz przeczytajmy tą książkę. Rozpuszczony naukowiec. Dobrze, że wirus rozszedł się zanim zaczął mi rozkazywać. W końcu mogę dokończyć to, co zacząłem. Rozkazywać. Rozkazywać. Przecież to był naukowiec. Ja mu kazałem to pilnować i rozmnożyć. Czyli żyje. Ten naukowiec żyje, tylko że chyba nie będzie już po mojej stronie. Dobra, słuchajcie. Idziemy budować. Musimy jakoś... O Jezus, dobra. Na szczęście woda amortyzuje upadek. Dobry. Ła.
Dobra. Może przejdźmy sobie tędy. No płynę. <gasps> Dobra. Idziemy na górę. Mam przy sobie deski? Nie, mamy tam deski. Okej. Jones. To jest? Jakiś głos jest nieprzyjemny. Dobra. Bierzemy deski. Idziemy budować fort. Dla wszystkich, którzy przetrwali. Dwa staki powinny wystarczyć. Biorę jeszcze to. Budujemy. Czas. Ja idę budować. Potem się przeniesiemy. Przeniesiemy. Słuchajcie, fort może być nawet gdzieś tutaj, bo chodzi o to, żebyśmy, żeby ocaleńcy jakby, nawet może być właściwie tutaj. Tylko potrzebujemy zrobić łopatę. To musimy jeszcze wrócić. Jezus, tam są szkielety. Ja myślałem, że tu nie będzie nic groźnego. Siema, ja wchodzę tutaj po... Po co miałem wejść? Kurde, zapomniałem, po co miałem przyjść. A, e, żeby wziąć jedno żelazo. Tak, z tego co pamiętam, to tak się robiło. Aha, nie mamy tu nawet craftingu, okej. A nie, tu jest. Czego ja targam ten crafting? To jest ciężkie. Dobra, łopata. Dziwne, że jeszcze jest dzień. Dzisiaj chyba jest taki dłuższy troszkę. Trzeba uważać. Musimy na pewno zamknąć ich tutaj.
To też możemy właściwie ściąć. Jezus, jak ja dawno tak nie grę, nie miałem przetrwania takiego typowego, że e, nie zrobimy tego tak. No dobra, trudno. Mam inny pomysł. Stąd mogą się jeszcze wydostać, to też tutaj zabarykaduję. Musimy, nie mogą się wydostawać, żeby oni się... Jezus, myślałem. Nie ma ich, dobra. Teraz musimy pozbierać ziemię, ale tym razem tam. Potrzebna jest ziemia. Tyle powinno wystarczyć. Trzeba tutaj wyrównać teren. Myślę, że tyle nam chyba wystarczy, bo to też nie będzie nie wiadomo jaka baza. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tutaj możemy zrobić łóżka dla osadników, tylko że tutaj przychodzi znowu problem, bo nie mamy nożyc, a nie chcę, nie chcę zabijać za bardzo owiec, ponieważ to po pierwsze się nie opłaca, ponieważ połowa wełny będzie zakrwawiona i przez to, że tak powiem, nie będzie za bardzo jak... Połowa wełny nie będzie się po prostu nadawać, tak? A tak to wyjdą nam trzy, trzy takie, jak, jak jest taka kłoda, to trzy takie kłębki wełny. I to już będzie bardziej opłacalne, tylko trzeba znaleźć owce. Slama. Dobra, najwyżej kiedy indziej znajdziemy.
The girls with their nails done now.
Na pewno musimy się wyposażyć tutaj też w crafting.
Girls with their
Mamy to.
I think the girls with their nails done.
Dobra. E, a, dobra, bo musiałem sobie przypomnieć, jak się robi crafting. Chyba tak. Tak. A, dobra, postawimy drugi tutaj. E, no i tak, na pewno musimy skrzynię zrobić, dużo skrzyń. By mógł być właściwy nasz składzik taki. O, no. I tutaj bym był... Dobra, już nie chcę się wracać, potem się wrócimy i to to robimy. Jeszcze bym postawił tutaj taką jedną skrzyneczkę. Posłuchajcie, najważniejsze jest przede wszystkim, żeby mieć duży zapas. No i tyle skrzynek nam wystarczy. To na pewno odkładamy. Słuchajcie, mam pewien pomysł. Otóż jest pewien sekret, którego nie, który nie był na filmach tutaj, ale i przypomniało mi się teraz. W laboratorium jest tajne przejście, w którym jest pewna pochodnia dusz, jeden z naszych wynalazków, i ona daje nam prąd. Czyli jakbyśmy poszli tam, to możliwe, że dalibyśmy radę zrobić prąd, by działał do komputera. Witaj, Jones. To już mam nadzieję, że jeden z ostatnich razy. Set alchemiczny, dobra. I mamy dwa dzwony. Z dwóch bloków żelaza nam wszystko starczy. Starczy nam już. Dwa przyciski idealnie. Dam, potrzebujemy jeszcze właśnie płyta naciskowa i to jest klawiatura, która da... To jest klawiatura, która była w laboratorium. Bierzemy sobie teraz jeszcze przycisk, tutaj taki przycisk, bo wiem, że jak się go dobrze zaprogramuje, możemy zrobić z niego myszkę. Idziemy tam. Barykaduję. Idziemy.
<gasps> Ach, ach, dobra. Po tym jedyne, czego będziemy właśnie potrzebować, to... O Jezu, chyba moje pierwsze, pierwsze ubite krowy. <laughs> Mamy troszkę skóry, czyli już tak naprawdę wszystko. W craftingu mamy też... E... Craftingi to są jedne z naszych wynalazków. Dzięki temu mamy por, mini por ekraniki, które mówią, jak daną rzecz skraftować. I to jest fajne, tylko że... Tylko że właśnie no... A więc lecimy. Dlaczego tu się tak ciężko wchodzi? Kurde. Witam. Ostatnio, słuchajcie, znaleźliśmy, więc zapraszam do obejrzenia innych odcinków tutaj z serii um, tej takiej, mogę powiedzieć też, że inwazji, ponieważ no, dobra. Pod tą beczką musimy tylko trzymać shifta. Dobra, mamy to. Beczka. Pochodnia dusz, jest! Możemy dzięki temu, dzięki niej też wysłać o pomoc. Mamy to. Mamy to. Mamy to! Jest! W końcu możemy, możemy się stąd wydostać. Mam już dość siedzenia tutaj, na tej wyspie. Szczególnie na wyspie tak, na wyspie, w której, w której dzieje się zło. Idziemy szybko do craftingu. Chyba, dobra. Nie chcę już łazić do craftingu. Szybko. Sprawdźmy, czy damy radę z tego coś zrobić. Tylko co pamiętam. Hop. Kurde. Nie pamiętam, jak się obraz robiło. Tutaj mam ten ekranik, jak wam mówiłem.
Raz. Wełny. To też nie będzie aż takie trudne, ponieważ wełny, to też potrzebuję właściwie wełny. Ach, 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 nie wziąłem powietrza. Kurde, też okazało się, że bez okularów dam radę. Umiem żyć. Bo mi gdzieś wypadły i no nie mam ich już. A więc dobra. Okej. Potrzeb... Dobra, boję się, te dźwięki są nienormalne. Błagam, teraz dam wszystko, żeby znaleźć owce. Aha, miałem jeszcze nożyce, jest! Owca. Owca. Nice! Teraz tylko jakbyśmy znaleźli jeszcze jedną. Chociaż nie, po co nam jeszcze jedna? Mam, będziemy mieli i tak, może nie na takie wygodniejsze łóżko, ale będziemy mieli gdzie spać, to jest najważniejsze. W tej budce, no nie jest. W ogóle, że jeszcze się noc nie zrobiła. Jest jakiś dzień nienormalny. A, to nie do ciebie, to tutaj muszę, crafting jest. Wełna. Dobra. Mamy obraz, ale spokojnie, ponieważ obraz... Tutaj są kabelki, dlatego się tak craftowało. I mamy dzięki temu monitor. To jest ostatnia rzecz, którą potrzebujemy. Słuchajcie. Kurde, tu kamera jest na wyczerpaniu. Dobra, musimy się pośpieszyć. Na jednym z wyższych punktów musimy to zrobić. Ciekawe, czy tutaj może być. No, pasowałoby tutaj. A więc słuchajcie. Mamy. Mamy. Przycisk jest zaprogramowany.
Tutaj trzeba jeszcze coś podstawić. Dobra, beczkę po to postawimy. Nie ten monitor. Kurde, źle zaprogramowany. Teraz? No, mamy to. Uwaga. Teraz nie działa. Potrzebujemy tego, ale zanim to idziemy jeszcze po jedną z ważniejszych maszyn, czyli po nasz... Zaraz wam pokażę po co. Po to. I po to. W końcu, w końcu będziemy wolni. Kurde, jak ja, ja się, ja nie mogę sobie tego uświadomić. Wiecie. A więc tak. Raz, raz. Uwaga. Tego teraz nie widzicie, ale działa. Działa. Dobra. Ta pochodnia nam rzeczywiście pomogła. Teraz musimy jeszcze... Działa, wszystko działa. Słuchajcie. Wyłączam kamerę. Jutro uruchomimy to. Jutro to uruchomimy! Wyłączam kamerę. To, a, no właśnie, ja się zapomniałem pożegnać. Zostawcie łapkę w górę, bo tak jak mówiłem, jedna łapka w górę to więc to jeden procent szans, to pół procenta szans, że ktoś nas odnajdzie. To teraz wyłączam kamerę.